Ej, ale myślałem, że tego pasa nie skończę, a tu widzę, już na końcówce jestem prawie, nie? O, widzę jednego sparka w pasie, drugiego sparka, dwa sparki, trzy sparki w pasie. Widzę, że tu kolejny skin by był, nie? W tym Sanctum. Tam osiemdziesiąt. No trzydzieści sparków mi brakuje na kolejny skin. Jakby wychodził jakiś. Świat mordzia w pierwszym rolce, no i tyle. Oj stary, ja tu chyba mam tak innowacyjnego pika.
O jest.
Fajnie by było, gdyby kot mi kurwa się nie wiercił po całym biurku, że się chce głaskać. Nie, no weźcie jeszcze jednego papiera. Proszę was, weźcie papiera. O, to co, chyba Blue Kayn tu siedzi. Czy nie siedzi?
Mm, no nie wiem.
Will you prove worthy?
Kurwa, Kaynem nie umiem grać. Ale będzie jechany teraz, nie? Musiałbym bota skampić early, ale kurde Essona. To pan może być ciężko zgankować, bo on ma tą linkę. Dobra, kocie, musisz się przesunąć. Bardzo mi przykro, ale ja potrzebuję miejsca. Dobra, jak się teraz gra Assassino Kayna? Nie wiem, niebieskie jajko wezmę chyba po movement speeda, nie? Chyba, żebym abizował tak długo Kayna, aż w końcu nim nie będę, wiesz, tak jak te wine triki Kayna. Na całej mapie jednocześnie gankujesz.
Tak? No wiesz co, no, no brzmi jak plan.
On się nie wydaje.
Ja na przykład tak robię, ja tak robię z Hueyem i na razie jedyne co, to przegrywam mecze.
Ale on się nie wydaje taki trudny, ten Kayn.
No bo pewnie nie jest. Tylko czy ty wytrzymasz tyle na Kaynie?
Mówisz, kurwa, moja zmienność mi nie pozwoli.
No. Pamiętaj, tak niedorozwinięty, żeby mieć trzydzieści win rate na postaci i dalej nią grać, to tylko jestem ja.
Proszę, żeby Panteon zaczął od mojej dolnej dżungli, nie? Żebym ja się tu kurwa zaraz z nim nie spotkał gdzieś. Okej, nie ma co podjeżdżać.
W mida możesz. Ale to chyba lepiej czyścić las, nie?
Mm. No chciałbym jak najszybciej formę nabić, nie?
Tak. A, że tak.
A oni mają cały team rangedów, to nie wiem, Blue Kayn tu jest idealny, nie? Gdzie nie pójdę, to tym nabijam formę.
Tam w topie. <laughs> Z blue buff.
O kurwa, zabił go. Ty dobra, wiesz co? Ja wziąłem blue, ja idę w mida, ja biorę mój dolny las. Bo on tam będzie sto procent ten Panteon. Ej. Klasa? Troszkę się nabiło. Na styk się w sumie minąłem z tym Panteonem, nie? On nie zginął.
Pan tam teraz pewnie gankować będzie próbował.
Albo mi się wiebie do lasu. Bota nie mam jak zgankować.
Kurczę, ten mit jest tak bardzo do zabicia.
No, ty zamiast trenować League Start, to grasz w jakieś gry dla dzieci. Bo jeszcze nie wiem, czy ja chcę startować. W sensie... A, on mi to wyczyścił las. Jakby wiem, czym chcę startować, tym Koldotem, ale nie wiem, jak on patchnoty przeżyje. Od jutra League Start będę na spokojnie trenował. Jest czas. Ty mu zapierdolił blue jeszcze?
Dobra, nie zapierdolę, on tu jest. Musiałbym gdzieś tutaj wbić, zgankować, no pół tej formie mam nabitej. Czy przy bocie pokręcę? No to jest bardzo niefajne, że oni mnie w bocie widzą.
Czemu? Go tu.
No teraz nie będą chcieli burzować. No jeszcze mnie ten, dobra.
No to smoka bierzemy. T F jest, nie żyje.
Nie wiem jak Panteon. A... Toxic Rain Caustic Arrow Pathfinderka. Fajny bolid. Bardzo fajny bolid. Jeszcze ta balowska Caustic Arrow jest tak popierdolenie silna. Nie wiem, gdzie ja mam kurwa formę nabić.
W topside na grabsach.
Muszę kampa zrobić i wtedy grabsy dopiero. O, zwartował zajebiście. Czyszczą wizję. No, będą chcieli podejść. Dobra, ja mam szóstkę, możemy walczyć o to.
Wiem. Wave'a muszę z mida wziąć. Schodzę. Panteon jest.
No, smite, nie! Kurwa.
Widziałeś to?
Boże, ja tego grabsa tak głupio przegrałem ostatniego. Aż mi się przykro zrobiło.
No, ale obiektyw jest.
Dlaczego umarłeś? Bo stwierdziłem, że już popełnię samobójstwo po tym, co paliłem.
No, tak.
No to... Ginę.
No i cały dolny las stracisz.
Kurwa. Co ty robisz? Pomagałem midlanerowi, ale widzisz. Myślałem, że Kayn ma większą bułę. Ale...
Bez farmy to raczej jesteś uselessem trochę. Nie zdążyłem.
No ty sobie żartujesz. Ale nas skroili, ja pierdolę. Dobra. Czas na kurwa popisówę teraz. Ale grid, człowieku, jak Kaynem nie gram z półtorej roku albo dwa lata. A jak gram, to tylko Redem. Bo Blue Kaynem się brzydzę.
Weźmiesz mida? Wave'a?
Mogę wziąć. Kurwa, jak on napierdala ten T F.
No tak, bije, bije.
Czy my mamy szansę na Drake'u? No po tym jak Aphelios trzy kile dostał, to mi się wydaje, że nie mamy. Dobra, teraz chyba mamy szansę, nie?
No. Czemu?
Eee, Drake. Znaczy, jakbyśmy go wzięli, to mamy papcie. Lacze wpierdalacze.
Bota musiałem najpierw chyba zabić, coś czuję, bo ten Aphelios to jest taka maszyna do fragów teraz.
A to jest dopiero na dwóch itemach, nie?
No, on ma cztery kile. To jest warte.
No on ma jeden item do mnie.
No wiem, że cię widzą. Nie, możemy to po prostu zacząć.
No chyba niespecjalnie możemy to zaczynać, wiesz? Bo T F już żyje, dopchali mi, to jest ogólnie dramat.
Będzie dobrze. Okej, nie będzie dobrze, bo mi nikt nie pomógł.
Jak to ma ci pomóc, jak nas tu zachodzą?
No myślałem, że kurwa będziemy coś ten, contest robić jakiś. No R! Nie, spierdalam, mnie zabije. O kurwa, co tu się dzieje się.
No mówiłem, że to jest dramat.
Ale mamy smoka. Mamy babcię.
No dobra, ale nie wydaje mi się, że było warto. Aphelios kolejne dwa kilo.
Zobaczymy, co się drugie gra. Yumu chyba, nie?
No, ja już chyba z dwa albo trzy wave'y straciłem na midzie.
A, Heimer topa wziął, no to nie musieliśmy chyba walczyć. Nie wiem, jakby jedyne chyba co będę mógł robić, to próbować tego Apheliosa bombić.
Wierzę, że ci się uda, że ci nie zone-shotuje.
Nie, nie ma chuja. Przy tym Milio nie ma szans. Może Milio będę, o Milio będę one-shotował. Brzmi jak plan. No, ale on tego bota prują tam.
Albo, albo tego Akshana możesz próbować. O, no masz tam dwa kilki.
No, oni się wycofali. Kurwa mać. Chciałem tą piłkę przefleszować, a jeszcze w pysk nie dostałem. No to przeżył. Dobra, Heimer tam ciśnie tego topa. To ja raczej nie zabijamy, nie?
No, nie ma go, no to.
Był przed chwilą.
Znaczy jak przyjdziesz, to raczej zabijamy go na combo, ale...
Jest na bocie.
No właśnie. Kupuję.
Ty, jak dziwnie E mi się skończyło. I Apheliosa bym chyba zabił, gdyby te... Nie wiem. O, nie widzę.
No jak do ściany nie wejdziesz, nie? To ci się nie prokuje.
Ale mi się właśnie wydaje, że ja wyszłem tej ściany, że jej mnie wybiło.
Oj, damage?
Nie wiem właśnie, nie wydaje mi się, żebym dostał damage. No zaraz wejdę w to. Weź wygraj dla widza. Nie, przepierdolę tą grę dla widza.
No to co? Chyba dla widza będzie next gierka Apex.
Ale go ograłem. Mechaniczna bestia na tym Kane'ie. Kurde, Drake jest, ale czy mamy podjazd?
No T F będzie z ultem pewnie.
Musielibyśmy Apheliosa zbombić. I tego Apheliosa może go tu zabijemy. No, on się tam wróci do tego Milia chyba, nie?
No raczej to. No to mi idę znowu przepchaj, nie?
Okej, Akshan tu na mnie kampi w moim lesie.
No okej. Hej, Heimer ten, dociska topa, więc nie można. Panteon na mnie.
Tam Zafel jest u ciebie, nie?
Panteon na mnie.
Panteon, okej.
A Felios też. No.
Kurwa, no ja bym go spróbował zwo- Uważaj, uważaj, uważaj. Nie mam H P za bardzo. Nie, to oddaj tą wieżę. Kurwa, Atakana będę robić. Panteon w topie byś musiał pokazać. Cały czas tego Apheliosa muszę wejścia szukać. Ale wiesz, co jest śmieszne, on osiem zero, on bounty nie ma. Ty będziesz wracał zaraz, nie?
Nie wiem w sumie. No, nie mam jakoś dużo golda. Dobra, macie.
Zginął Aphelios?
Tak.
Kurwa. Nie! O kurwa!
Co?
Bo ja uciekałem przed Akshanem.
No.
Jakub Atakana wypierdoliłem. Ja miałem dziesięć H P.
Bo Akshan to jeszcze wyklika. Hej, Atakan?
Ja pierdolę, wieżyczka od Heimera.
Ja to tam tepuję, bo to będzie afera.
Dobra, sztos, mamy go.
Chyba jestem sam, nie?
Dobra, jestem takim upośledzonym asasynem, ale coś robię. Poza intowaniem.
<laughs> Jesteś <laughs> lethal tempo.
<laughs> Zabójcze tempy. Ej, Drake jest w sumie, dawaj. Halo? Hwej?
No. No już, bota trzeba przepchać. Co ty bez przepchanego wave'a smoka zaczynasz? Co ty jesteś? Leśnikiem z pierwszej łapanki?
Jungler. No tak.
W sumie tak.
Ale smite.
Dobry smite. O, bounty dostaną.
Nie wiem, jak te miny Kane'a to robią. Czyli na dwóch i... O?
Co?
<laughs> On solo Barona zrobił. A dobra, i on ma full builda.
A, i to jest jego pierwsza gra Heimerem w tym miesiącu, ogólnie ma dziewięćdziesiąt win rate.
Na pewno nie smurf.
Nie, nie, bo to platyna cztery.
A to jakiś bobas z pierwszej łapanki. W sensie nowego gracza czy coś.
<laughs> Jak nasz dżungler.
Pierdol się. Wszystkie obiektywy, które... Tylko jednego Drake'a im oddałem.
I to była twoja świadoma decyzja, tak? To był taki game plan.
Tak.
Eh.
Aaaa! Wszystko zmisowałem!
Ty też?
Wszystkim kurwa zmisowałem!
Ja pierdolę, przecież ją tak oczyścił.
Też. Widzisz, ja też zmisowałem wszystko.
O kurwa. No bo ja bym tam jednego trafił, to oni wszyscy zgona mają. Kurwa, za żabą się schował.
No i po naszorze.
No, dobrze wyszło. W sensie, to była moja wina, nie? Bo ja tam nie zdążyłem już smite'a nacisnąć na tego, żeby zultować. Wygrywa... No chyba wygramy. Jak nie zrobię znowu takiego kurwa Coco Jumbo, to powinniśmy wygrać. Ja im nawet supporta nie jestem w stanie zone-shotować. Czemu ja nie jestem w stanie milion zone-shotować?
No bo Assassin jest useless.
Wydaje mi się, że więcej damage'a potrzebuję. Chociaż może z W muszę zacząć trafiać.
Dostał, dostał, dostał.
Drake jest, Drake jest zaraz. Ruchasz ich? Kurwa, gościu, bez mydła. Jakby nie uważam, kurwa, że źle zagrałem. Totalnie tak nie uważam, ale czegoś mi brakuje.
Ale...
Czegoś mi brakuje w tym gameplayu. Poza damage'em.
<laughs> Mózgu.
Pierdalaj.
<laughs> Na przykład do grania chujem brakuje oczu i rąk.
No, ewidentnie czuję, że czegoś mi kurwa brakuje w tym yy, game'ie. Nie, no, na Shaco nie mam tego uczucia. Na Shaco po prostu morduję wszystkich jak leci.
Właśnie, czemu ty tym Shaco dalej nie grasz?
Kurwa, mnie ten champion jest taki useless.
Ale tak naprawdę to wychodzi tylko o to, żeby snowballować mecz.
Zesnowballować to kurwa sam siebie mogę na Shaco. Ja nie umiem innych na Shaco snowballować.
No. Ale ty po prostu czasem oddasz kilka. Plus sam fakt zabijania ludzi to już jest, wiesz. Pozbywasz się ich z mapy.
Sobie żartujesz, kurwa.
Bo my Nashora zrobiliśmy.
Same działka go kurwa zrobiły.
A he, przy, przypomnę, że Heimer stał na midzie.
Taki mało zbalansowany mi się ten Heimer wydaje.
No to na pewno jest też spoko.
Kurwa, ale mnie cie, ale cięsie mnie, cięsie mnie. O, Warda mi postawili na pysk, już mnie nie trzęsie. Mogą się wpierdalać bez tego, bez litości. No, tak będziemy robić teraz. Nie będę kurwa patrzył, to wy robicie, tylko o. T F nam idzie, jazda.
Heimer dwóch. Mam go.
Zapomnij, ja w niego nie wchodzę, kurwa. On ma tyle damage'a.
Mam go.
Nie mam ulta, on ma w chuj damage'a.
Mam go. Prawie.
Mam wrażenie, że Heimer tą grę solo za szmaty wyciągnął.
Ej.
No nie, no stary, te dwa barony to tak... O kurwa, co? Dwa barony z jego strony były tak huge.
No to jest... Jakbym nie dostał expa za nie, to bym nawet nie wiedział, że one są zrobione, nie?
Tak jest, kurwa. Najlepszy Kayn na E U W.
Zwycięstwo.
Plus siedemnaście czy osiemnaście? Przyjmuję zakłady.
Ile?
dziewiętnaście.
A ja dwadzieścia.
Not bad.